Po tym zabiegu zrezygnujesz z salonów piękności i salonów urody. Wlej około 10-15 ml olejku Aria Detox i tyle samo podobnie nalej octu jabłkowego ekologicznego. Następnie wszystko ze sobą mieszamy i nakładamy na twarz równomiernie przez 3 minuty i tak dwa razy przez 20 minut, co 10 minut. Prawie na samym końcu nakładamy olejek Aria Detox z wodą utlenioną. Czekamy 10 minut i na końcu ścieramy wszystko delikatnie samą wodą utlenioną. Takie zabiegi stosujemy albo z rana, albo na wieczór. Twoja skóra po 14 dniach zacznie żyć, produkować sama kolagen i karoten. Pierwsze efekty zauważysz już po 30 minutach.